Cześć, nazywam się Adam Michoński, jestem fizjoterapeutą. Od kilku ładnych lat uczę, w jaki sposób wykorzystywać ultrasonografię w swojej praktyce gabinetowej. Zapraszam Was bardzo serdecznie na szkolenie, podczas którego dowiecie się, dlaczego ultrasonograf warto wykorzystywać w swojej praktyce, w jaki sposób korzystać z tego aparatu oraz w jaki sposób obrazować poszczególne struktury anatomiczne. Nasze szkolenie podzieliliśmy na trzy moduły. Na module pierwszym dowiecie się, w jaki sposób wyglądają tkanki, które najczęściej spotkacie w swojej praktyce gabinetowej, które mogą ulegać jakiejkolwiek dysfunkcji. Na module drugim zajmiemy się troszeczkę trudniejszymi dostępami oraz dojściami. Z kolei moduł trzeci jest modułem, gdzie skupimy się na szczegółowej sonoanatomii stawu ramiennego. Bardzo serdecznie zapraszam i mam nadzieję do zobaczenia na sali szkoleniowej.
Jestem Nina Kisielewska, to moja koleżanka.
Katarzyna Cempa.
Właśnie zakończyłyśmy kurs, moduł drugi. Mnóstwo wiedzy, bardzo fajnie przekazanej, naprawdę polecamy. Mamy filmiki z całego kursu, dostęp cały czas do filmików, także na pewno pomoże nam to w pracy.
Jest to fajne, ponieważ za, jak po tym kursie trzeba bardzo dużo praktyki.
Mhm.
Dużo rzeczy się nawarstwia, dużo informacji jest przedstawianych na kursie i dzięki tym filmikom, dzięki temu, że mamy do nich dostęp cały czas, możemy sobie tą wiedzę utrwalać i usystematyzować.
Przypominać wiele rzeczy. Super naprawdę jest atmosfera, bardzo polecamy, rzadko kiedy taka atmosfera zdarza się na kursach. Jest dobrymi humorami kończymy, lecimy do domu oglądać filmiki i wracamy do pracy.
Dokładnie.
Bardzo pozdrawiamy.
A, witam serdecznie. Jestem właśnie po kursie FizjoLider. To jest mój trzeci kurs w życiu z ultrasonografii i muszę powiedzieć, że przygotowanie Adama merytoryczne było znakomite. Rozwija wyobraźnię, możecie sprawdzić struktury anatomiczne, pogłębić swoją wiedzę, praktykę, palpację, diagnostykę. Możecie się poczuć bezpieczniej w waszych gabinetach, w waszych praktykach. Dodatkowo, jeżeli komuś by wypadła ta wiedza, może sobie ją świetnie powtórzyć z materiałów, które mamy udostępnione od Michała online. To jest świetna możliwość utrwalenia naprawdę tego materiału, bo jest tego sporo. Pozdrawiam serdecznie.
Cześć, jestem Oskar, jestem świeżo po drugim module szkolenia z ultrasonografii i fizjoterapii. Wybrałem ten kurs ze względu na to, że jest dostęp do materiałów, profesjonalne nagrania z dwóch kamer, materiału jest bardzo dużo, często wylatuje z głowy. No i to co najważniejsze, w każdej chwili można wrócić, powtórzyć, nawet jeżeli jest jakiś trudny przypadek w gabinecie, można wrócić do domu, sprawdzić jeszcze raz. Pozdrawiam serdecznie.
Cześć, nazywam się Ola Sławińska, jestem fizjoterapeutą od dziesięciu lat. Jesteśmy teraz we Wrocławiu na szkoleniu u FizjoLider.
Z ultrasonografii, kurs drugiego stopnia. Najważniejsze, najfajniejsze, najbardziej przydatne w tym kursie jest to, że jest nagrywany live w sposób profesjonalny. Wiedza jest przekazywana w sposób bardzo merytoryczny, jasny, klarowny, a to wszystko się łączy i daje naprawdę fajny efekt. Jeśli planowalibyście jakiekolwiek kursy z ultrasonografii, zapraszam serdecznie do FizjoLider. Na pewno nie będziecie żałować, a przekonacie się, że jest to naprawdę najlepsze szkolenie w Polsce.
Cześć!
Cześć, ja nazywam się Michał Gerke,
A ja nazywam się Agnieszka Gerke, prowadzę firmę szkoleniową, firmę FizjoLider.
która zajmuje się organizacją szkoleń dla fizjoterapeutów w dziedzinie ultrasonografii. Natomiast ja prowadzę firmę PROskan, gdzie jestem dystrybutorem aparatów U S G różnych producentów. Największą korzyścią naszej firmy ultrasonografii jest
Jest to, że nasze kursy nagrywamy profesjonalnie i po każdym takim kursie macie dostęp bezterminowy do tych nagrań na naszej platformie medpower kropka p l.
ten serwis kursów medycznych jest dedykowany dla wszystkich osób, które chcą się rozwijać w ultrasonografii. Natomiast jeśli będziecie chcieli rozpocząć tę przygodę z ultrasonografią, najlepiej jest zacząć od bezpłatnego kursu online z podstaw badania U S G na stronie w w w kropka czas na U S G kropka p l. Na tej platformie także możecie zapoznać się z kalendarzem kursów i skorzystać z dofinansowania z K F S-u albo z B U R u, jeśli będziecie mieli taką ochotę.
Zapraszamy Was na nasze kursy. Cięcie!